Witajcie, dziś pokażę wam pewnego hakera, który znał moje wszystkie hasła do kont i wiedział, co robię na komputerze. Tutaj jest kilka screenów z naszej rozmowy. Rozmowa była dość dziwna i na początku wyglądała niewinnie. Doszło do tego, że zaczęłam myśleć, że moje konto samo do mnie pisze, potem myślałam, że to moderator. Byłam przestraszona i chciałam dzwonić na policję. Chociaż oni i tak by nic z tym nie zrobili, bo to tylko gra dla dzieci. Oddawała mi konto kilka razy i gdy za trzecim razem mi oddała, zmieniłam hasło na trudniejsze. I po zmienieniu po kilku minutach znowu wylogowało mnie z konta i już nigdy się na nie nie zalogowałam. Gdy ją zablokowałam, stworzyła konto wiki jeden jeden dwa dwa zero dwa to oszustka i pisała do mnie, że jeśli nie dam jej piksela lub dripa, to ukradnie mi główne konto. Zagroziłam jej policją i już nigdy nic nie napisała. Nadal nie wiadomo, kim ona jest i radzę na nią uważać. Pewnie robiła sobie ze mnie bekę, ale ja wzięłam to sobie na poważnie. Zhakowała mnie za to, że w statusie miałam napisane M S P kropka P L F L, a jej nazwa użytkownika to P L F L i pewnie pomyślała, że ją obrażam. A na koniec jeszcze pokażę wam tą osobę. Dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału i zostawienia łapki w górę. W komentarzach możecie napisać, czy wam kiedyś ktoś ukradł konto.